Naszym gościem jest profesor Krzysztof Żmijewski. Witamy serdecznie i gorąco, panie profesorze. Miał pan dzisiaj wykład inauguracyjny na piątym Forum Ekoenergetycznym w Polkowicach. Reforma systemu wsparcia energetyki niskoemisyjnej w Polsce, możliwe kierunki działań, aktualne trendy europejskie i światowe. Dla mnie brzmi dość zagadkowo, a pan zdaje się miał też dość karkołomne przedsięwzięcie, bo wśród słuchaczy miał pan zarówno młodzież, jak i e, szacowne grono profesorów, ale udało się znaleźć ekologiczny język, którym przekaz trafił zarówno do jednych i do drugich.
Na szczęście mi się udało i młodzież nie szumiała, a profesorowie nie zasnęli.
No to już duży sukces. Panie profesorze, yy, chciałbym zapytać o to, yy, na jakim miejscu w tej dziedzinie yy, jest Polska? Czy mamy się czego wstydzić, czy raczej mamy powody do dumy?
Pan, tak jak, jak zawodowy dziennikarz, chce, żebym nakreślił jakiś y, klarowny, biało-czarny obraz, a tak się nie da. Ten obraz ma wiele od, odcieni, y, y, wiele barw. Y, my jesteśmy jednocześnie bardzo zaawansowani i bardzo zapóźnieni. Bo wszystko zależy od tego, z kim nas porównywać. Jeżeli porównywać nas ze światowymi liderami, to wleczemy się, snujemy się w ogonie. Stworzyliśmy niezły system, ale kiedy go tworzyliśmy, byliśmy pesymistami i nie zakładaliśmy, że system odniesie sukces. A system odniósł sukces i się pod ciężarem sukcesu przewrócił. No bywa czasem, jak system jest tak zbudowany, że nie zakłada sukcesu, a sukces przychodzi, to się przewracamy. Tak jak są spółki, gdzie przyjaciele założyli spółkę, ale nie założyli, że zdobędą duże pieniądze. Jak zdobyli duże pieniądze, się pokłócili i się spółka przewróciła. Znamy takie historie, prawda? To tutaj było, to jest na, na, na skalę państwa. Ale z, z drugiej strony, jakbyśmy się porównywali z państwami, które w tej dziedzinie robią bardzo mało albo nic nie robią, no to jesteśmy bardzo rozwinięci. To znaczy, mówiąc inaczej, Europa jest w czołówce, a my jesteśmy gdzieś pod koniec tej czołówki <laughs> europejskiej.
No ale gonimy ją chyba całkiem nie najgorzej i szeroko pojęta ekologia, tak jak tu przed wejściem mówiliśmy, być może słowo ekologiczne jest często nadużywane, czasami do celów komercyjnych, to chyba jednak nie jest z nami aż tak źle, bo mm, czasami być może jesteśmy ekologicznie nie do końca świadomie, bo wynika to chociażby z oszczędności.
Ja myślę, że niestety nie jest tak dobrze. My, my tej ekologii, tego szacunku dla natury, szacunku dla środowiska, a przede wszystkim wrodzonego, głębokiego szacunku dla przyszłych pokoleń, tego, co, co im zostawimy. Jesteśmy tutaj w Polkowicach, pod ziemią mamy bogactwo, wykopiemy to bogactwo i zostawimy tam dziurę. Co, co zostawimy tym, którzy przyjdą po nas? Znaczy, co zostawimy dla dzieci mojej wnuczki? Konkretnie Małgosia ma sześć miesięcy. Co my zostawimy dla jej dzieci? Możemy powiedzieć, tych dzieci nie ma, co nas to obchodzi? Guzik nas to obchodzi. Mnie to już zaczyna obchodzić. Pan też będzie miał wnuczkę. Pan jest młodszy, to pan jeszcze jej nie ma. Będzie pan miał wnuczkę. Wnuczka będzie miała dziecko. Co zostawimy temu dziecku? To są po-, bardzo poważne pytania. Jeżeli ktoś myśli trochę dalej niż koniec swojego nosa. Jeżeli w ten sposób rozumiemy ekologię, szacunek dla środowiska i wpisane do naszej własnej konstytucji przez nas, nie przez Unię Europejską, zasadę zrównoważonego rozwoju. Drodzy słuchacze, przeczytajcie artykuł piąty naszej konstytucji, bardzo wysoki numer ma. Jest to wpisane. My mamy dbać o to, żeby nie okraść tych, którzy przyjdą po nas. Więc jeżeli mamy nie okraść, to znaczy, że mamy szanować to wszystko, co mamy. Szanować to znaczy nie marnować, nie wyrzucać, nie niszczyć, nie wyrzucać śmieci do lasu, co jest nagminnym grzechem wszystkich Polaków.
No tutaj zgadzam się z panem w całej rozciągłości i podpisuję się dwoma rękoma, ale chyba aż tak bardzo źle nie jest, panie profesorze.
Ale tak bardzo jest, proszę pana, tak bardzo. Ja zapraszam do siebie, do mojej siedziby dziewięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Jak pan do mnie przejedzie, musi pan przejechać przez śmietnisko.
E, chciałbym zapytać jeszcze o taką formułę forum ekoenergetyczne, e, która zrzesza zarówno młodzież, przedsiębiorców, e, samorządowców, więc bardzo różne grupy społeczne, w których świadomość ekologii e, możemy podnosić i widać, że ma to sens i jest celowe, no bo pojawia się już po raz piąty w Polkowicach.
No, być może, że to się pojawia z powodu na przykład ambicji lokalnych działaczy, ale ja uważam, że niezależnie z jakiego powodu to się pojawia, to jest potrzebne, dlatego że takim rzeczywistym wyzwaniem jest ten właśnie zrównoważony rozwój. A zrównoważony rozwój może być budowany tylko wtedy, kiedy wszyscy razem czujemy się odpowiedzialni. Łącznie. Nie, nie ja się czuję tylko za siebie, reszta mnie nie obchodzi. Nie, ja się czuję odpowiedzialny za to, co mnie otacza i pan się czuje odpowiedzialny za to, co pana otacza. I jak mówił ksiądz Józef Maria Bocheński, jak każdy z nas się czuje odpowiedzialny za takie bliskie nasze otoczenie, to te Te mikrootoczenia na siebie się nakładają i możemy pokryć całą kulę ziemską, całą planetę. Możemy stworzyć społeczeństwo obywatelskie, a fundamentem społeczeństwa obywatelskiego jest dialog. A takie forum jest po to, żeby taki dialog był. Im bardziej on jest wielostronny, im jest trudniejszy, tym jest ważniejszy, tym lepiej.
I bardzo się cieszę, że jednak optymistycznie <laughs> będziemy mogli zakończyć tą rozmowę. Panie profesorze, serdecznie dziękuję za to, że znalazł pan czas na chwilę rozmowy i cieszę się, że mimo wszystko zakończyliśmy optymistycznie, bo chyba nie jest aż tak bardzo źle.
Dobrze nie jest, ale będzie lepiej.